Temu sercu cześć składamy, o Jezu, nasz o Jezu. Tej miłości o krwi wodą niech będzie zawsze, wszędzie Twemu sercu, o mój Jezu. O krwi wodą, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodą, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Krwi wodą, któraś wypłynęła z najświętszego serca Jezusowego, Jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Z Dziennika Świętej Siostry Faustyny. Dziś z miłującą wolą poddaję się zupełnie świętej woli Twojej, o Panie, i najmądrzejszym wyrokom Twoim, które są zawsze dla mnie najmiłościwsze i pełne miłosierdzia, choć ich nieraz nie rozumiem, ani przeniknąć nie mogę. Mistrzu mój, oto oddaję się Tobie całkowicie, oddaję ster mej duszy, prowadź ją sam według swych boskich upodobań. Zamykam się w litościwym sercu Twoim, które jest morzem niezgłębionego miłosierdzia. Panie Jezu, i nas napełnij tym duchem ufności, jak świętą siostrę Faustynę. Ufności w to, że Twoja wola, Twój plan dla Kościoła, dla świata, dla życia każdego z nas jest zawsze planem miłosierdzia i naszego najwyższego dobra. Naucz nas żyć taką ufnością i z nią teraz zawierzamy Ci losy ludzkości, szczególnie błagając o dar Ducha Świętego i odnowienie oblicza ziemi, tam gdzie doświadcza wojny, nienawiści, podziałów. Powierzamy Ci cały Kościół, aby był znakiem, czyli sakramentem widzialnym Twej miłości do świata, by tą miłość potrafił dziś głosić. Powierzamy Ci tych, którzy w szczególny sposób potrzebują Twojego miłosierdzia, chorym, cierpiącym, szczególnie tym, którzy są chorzy nieuleczalnie. Powierzamy Ci umierających, aby ta ostateczna godzina życia była opromieniona Twoją bliskością i pociechą. Modlimy się też za dusze naszych zmarłych. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Wierzę w Boga, Ojca Wszechmogącego, nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, męczon pod Ponckim Piłatem, umarł i pogrzebiony, wstąpił do piekieł, wstąpił na niebios, siedzi po prawicy Boga. Święty Kościół powszechny, zmartwychwstanie. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze, świata całego, dla Jego bolesnej męki. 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 Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Dla Jego bolesnej męki. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, dla Jego bolesnej męki, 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 dla Jego bolesnej męki. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami całym światem. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Mario, szczególnie zawierzamy Ci Kościół, zawierzamy Ci też chorych, cierpiących, chorą Katarzynę, Janinę. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami. Nie gardzić w potrzebach nas, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawić. Panno chwalebna.
O Pani nasz, orędowniczko nasz, pośredniczko nasz, pocieszycielko nasz, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddaj. Matko Miłosierdzia, uzdrowienie chorych, Święta Siostro Faustyno, Święty Józefie, Święty Andrzeju Apostole, Święty Janie Pawle, błogosławiony Honoracie, wszyscy święci, święte Boże, wieczne odpoczywanie racz zmarłym dać, Panie. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Akt zawierzenia świata Bożemu miłosierdziu. W tym akcie szczególnie zawierzajmy Panu Jezusowi naszą młodzież, która przygotowuje się do przyjęcia w niedzielę sakramentu bierzmowania, aby ten sakrament i droga do niego stały się prawdziwym doświadczeniem, czym jest Boża miłość, na której można oprzeć całe życie. Boże Ojcze miłosierny, który objawiłeś swoją miłość Twoim Synu Jezusie Chrystusie i wylałeś ją na nas w Duchu Świętym Pocieszycielu, Tobie zawierzamy dziś losy świata i każdego człowieka. Pochyl się nad nami grzesznymi, ulecz naszą słabość, przezwycięż wszelkie zło. Pozwól wszystkim mieszkańcom ziemi doświadczyć Twojego miłosierdzia, aby w Tobie, Trójjedyny Boże, zawsze odnajdywali źródło nadziei. Ojcze Przedwieczny, dla bolesnej męki zmartwychwstania Twojego Syna, miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Amen. Jezu, ufam Tobie, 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 Jezu, ufam Tobie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Uznajmy naszą grzeszność, byśmy mogli godnie przyjąć Komunię Świętą. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, uczynkiem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Marię, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.